Szczęść Boże, nazywam się ksiądz Bogdan Kulik i jestem misjonarzem Świętej Rodziny. W moim zgromadzeniu, którego założycielem jest ksiądz Jan Bertier, jestem współodpowiedzialny za Apostolstwo Dobre Śmierci oraz za wykłady z teologii dogmatycznej w naszym zakonnym seminarium w Kazimierzu Biskupim. Mieszkam i pracuję w sanktuarium maryjnym w Górce Klasztornej, które powstało w miejscu najstarszego w Polsce objawienia maryjnego, które miało miejsce w 1079 roku. Bardzo się cieszę, że w tym roku dzięki zaproszeniu waszego księdza proboszcza będę mógł wygłosić dla was rekolekcje wielkopostne. Rekolekcje to czas odzyskiwania pokoju wewnętrznego, dlatego podczas naszych spotkań będziemy mówili o tym, co ten spokój nam zabiera i będziemy te problemy oddawać Chrystusowi i Jego Matce. Dlatego zapraszam was wszystkich, moi drodzy seniorzy, rodzice, młodzieży, dzieci, na nasze rekolekcyjne spotkania. Przyjdźcie tacy, jacy jesteście, z waszymi radościami i smutkami. Już cieszę się z naszego spotkania, z serca wam błogosławię, powierzam was Niepokalanej i do zobaczenia.